Cześć kochani! O Basi w zoo już Wam opowiadałam raz. Tym razem zabieram Was w świat terapii z Basią w zoo. Basia w zoo to e, oczywiście gra z zasadami e, stworzonymi przez autorki, ale e, te zasady na razie sobie chowamy na e, czas, kiedy nasze dziecko będzie starsze, e, bardziej e, skoncentrowane e, i bardziej będzie potrafiło e, zrozumieć e, zasady gry. E, Na początek taką zabawę z kartami można zacząć od wyszukiwania podobieństw lub wyszukiwania różnic. Pierwszym etapem w nauce koncentracji jest zawsze wyszukiwanie podobieństw i wyszukiwanie różnic, takich podstawowych różnic. Możemy kazać dziecku wyszukać wszystkie, wszystkie zwierzęta, które są na takim samym tle. Niby obrazki różne, ale chodzi o to, żeby dostrzegło, że tło jest takie samo, że na przykład czerwone tło. Możemy kazać dziecku wyszukać takie same zwierzęta. I za każdym razem będziemy mieli e, cztery e, kartoniki, ponieważ e, każde mm, tło ma innego zwierzaka. Znaczy się, każde tło ma, taki, jest po jednym zwierzaku dla każdego tła. Kiedy nasze dziecko już ma opanowane te podstawy, że potrafi wyszukiwać e, takie same zwierzęta, mimo że tła są inne, e, potrafi wyszukiwać e, różnorodne zwierzęta, e, e, takie same tła, mimo że zwierzęta są różne, wtedy możemy przejść do zasad, które wam opowiad- o których Wam opowiadałam, czyli e, za każdym razem dobiera inne zwierzę z innym tłem e, i kiedy te zasady opanuje, e, możemy wejść w świat gry. I wtedy e, przybliżamy dziecku zasady gry Basia w zoo i spędzamy bardzo dużo czasu na takiej grze. E, zabawę w dobierania tła, dobierania zwierząt można zacząć już z dwulatkami. Gra jest de- de- dedykowana e, dla dzieci od czterech do, do bardzo dużo lat, w zależności od e, zainteresowania. E, Właśnie dzięki temu, że są to proste kartoniczki ze zwierzakami, można tę zabawę zacząć dużo wcześniej, na takiej zasadzie, jakiej właśnie Wam opowiadałam, że wyszukiwanie podobieństw. Można też zacząć tę zabawę przez opowiadanie, jakie to jest zwierzę, aby dziecko mogło oswoić się z nazwami zwierząt. No i później płynnie przechodzimy właśnie do zasad gry wymyślonej, wymyślonych przez autorki. Zdecydowanie polecam jako materiał terapeutyczny, ponieważ Basia w zoo daje nam bardzo duże możliwości do zabawy, do spędzania czasu z dzieckiem, do kształtowania wszystkich tych umiejętności, które są potrzebne, czyli do umiejętności dostrzegania różnic, do umiejętności dostrzegania punktów wspólnych, do umiejętności koncentrowania się dłuższego, bo za każdym razem, kiedy musi przysiąść, zastanowić się, no to jednak pomagamy dziecku skoncentrować się i jest to materiał bardzo przyjemny, bardzo ładnie wyglądający, zmieszczący się w niewielkim pudełku, no, na długość mojej dłoni mniej więcej, więc wiele przestrzeni nie zajmuje. Klocuszki są też takie poręczne. No a kiedy już zaczynamy grać, mamy piękne żetony z bohaterami. Pierwsze właśnie, co zwróciło uwagę mojej córki w tej grze, to właśnie te żetony i ona już chciała natychmiast grać, jeszcze nie wiedziała dokładnie jak, ale koniecznie, bo żetony są piękne. Zresztą tak jak i ilustracje w książce. Zdecydowanie polecam Basia w zoo, zdecydowanie duże możliwości do terapii, do wszelkich różnych zabaw z dziećmi. I do zobaczenia.